Cześć, tutaj Kasia, witam Was znowu na moim kanale. Ostatnio wrzucałam na Instagrama okienko, gdzie mogliście mi zadawać pytania. Chciałam zrobić małe Q&A. Pytań mam raptem 14, nie wiem, czy się wyrobię, żeby ten filmik nie był nie wiadomo jak długi. Czy się wyrobię ze wszystkimi pytaniami, ale pewnie będziemy to powtarzać. Więc tak, masa pytań było od, no nie ukrywajmy, od moich znajomych, <laughs> którzy wykorzystali okazję, żeby gdzieś tam wrzucić jakieś pytanko. No i też dużo pytań było, kiedy pojawi się w Gdyni łamane na Trójmiasto. Ja w Trójmieście wbrew pozorom jestem stosunkowo dość często, albo bynajmniej przelotem. Niestety nie zawsze mam czas, żeby gdzieś tam na dłużej zahaczyć. Kiedy będę? Prawdopodobnie tak planuję może jakiś wyjazd na jakieś jarmarki, może Gdańsk. To może przy okazji gdzieś tam zahaczę o Gdynię też, <laughs> albo w ogóle o Trójmiasto. No nie ukrywajmy, jak się kiedyś śmiałam, jak znajomi mi mówili, którzy mieszkali już w Słupsku, że wyjazd do Trójmiasta to jest wycieczka. I faktycznie mieszkając teraz w Słupsku, naprawdę jest to wycieczka. O, witamy mojego pieska. Naprawdę wyjazd do Trójmiasta to jest wycieczka, bo samo dojechanie teraz przy obecnych robotach, jakie są prowadzone na drogach, na drodze w ogóle tej przelotowej na Trójmiasto, to jest takie z 2 godzinki siedzenia w samochodzie. No wiadomo, grafik mam napięty, jak nie powiem co, <laughs> więc niekoniecznie mi się chce specjalnie jechać tak jej tylko do Trójmiasta, ale zobaczymy. Myślę, że jeszcze w tym roku gdzieś tam zawitam w tamte okolice. Przy okazji od razu kolejne pytanie. Dużo pytań było, jak mi się mieszka w Słupsku, dlaczego w ogóle się wyprowadziłam do Słupska. Psota, zostaw ten koc. No i tak, dlaczego się wyprowadziłam do Słupska? No w ogóle historia zaczęła się jeszcze dużo, dużo szybciej, bo ja w Słupsku będę mieszkała już niedługo 5 lat. Nie wiem, kiedy mi ten czas minął. Ogólnie historia zaczęła się dużo szybciej, bo kiedyś ze starej pracy firma wysłała nas na szkolenie produktowe.
Tutaj właśnie do Słupska. I pamiętam, jechałam pociągiem i tak nawigacja mnie prowadziła właśnie do miejsca docelowego różnymi fajnymi kamieniczkami. I wtedy, pamiętam, się zakochałam pierwszy raz w Słupsku. Wiem, dla osób, które są ze Słupska to może być dziwne, ale tak. Bardzo spodobał mi się wtedy Słupsk. Miał taki fajny klimat, fajny urok. W ogóle te stare kamienice, stare miasto. Drugi raz, kiedy stwierdziłam, że tak, to byłoby fajne miejsce do mieszkania, to był okres, kiedy trenowałam z grupą biegową ze Słupska. Przyjeżdżałam tutaj do Ustki na treningi. Misiek! Misio mnie tutaj atakuje. Przyjeżdżałam właśnie tutaj do Słupska, do Parku Kultury i Wypoczynku na treningi. Jeździłam do Ustki z nimi na treningi. No i tak pamiętam, jak jechałam pierwszy raz do Parku Kultury i Wypoczynku tutaj i to właśnie z młodą, to tak mówię do młodej, kurde, ale tu jest fajnie, mogłabym tu mieszkać, nie? No i co się okazało, chyba 2 lata później zamieszkałam całkiem niedaleko właśnie tego parku, bo mam stosunkowo bliziutko do tego parku, nawet żeby się przejść na spacerek w tamtą stronę i sobie pochodzić, pospacerować. No i tak tutaj zamieszkałam. Oczywiście okoliczności, które spowodowały, że tu zamieszkałam, były troszkę inne, bo jest to związane gdzieś tam z jedną z moich prac, <laughs> mogę to tak nazwać, bo spędzam tam bardzo dużo czasu. No i tak, no postanowiłam się tu przeprowadzić. Udało mi się pójść na swoje. Jestem w tym mieszkanku już, tak jak mówię, leci 5. rok. Czy mi się Słupsk nadal podoba? Myślę, że podoba mi się bardziej niż Wejherowo, ale czy to jest miejsce, w którym chcę zostać na stałe, na stałe? Tego jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc. Ja z moim tatą mamy coś takiego, że możemy się spakować i za tydzień możemy być w zupełnie innym miejscu w Polsce, na świecie, gdzie tam nam się zamarzy. Moja mama ma znowuż, moja młoda, troszkę inaczej. One jednak bardziej zapuszczają korzonki. Fajnie mi się tu mieszka, wszędzie mam blisko. Ale czy to będzie moje docelowe miejsce? Tego jeszcze nie wiem. Zobaczymy, co życie, co czas pokaże. Kolejne pytanko. Ile uratowanych dusz na koncie firmy? <laughs> Ogólnie i też było chyba jakieś kolejne pytanie, czym się zajmuję. Tak, czym się zajmuję pracując w tej mojej firmie. Więc tak, prowadzę szkolenia z pierwszej pomocy. Ogólnie szkole z pierwszej pomocy, czy medycyny pola walki też już będzie 6 lat, więc dość długo. Ile dusz uratowanych? Nie mam pojęcia, ile Moi byli kursanci mieli sytuację, gdzie musieli tej pomocy udzielać. Mam nadzieję, że ani jednej, że ta wiedza tylko została w ich głowach i nie musieli jej użyć. Ale jak to, ile uratowali dusz? Nie wiem, musielibyśmy się zapytać moich kursantów. A kursantów mogę już liczyć w setkach, a nawet myślę, że w tysiącach przez ten okres 5-6 lat. Także miejmy nadzieję, że nikomu nigdy się ta wiedza nie przyda, a że ja po prostu się tylko nagadałam na szkoleniach. Kolejne pytanie, coś mi się telefon nie chce odblokować. Kolejne pytanie, co u mnie? Co u mnie? Dużo się dzieje, jak zawsze. Jak widzicie, znowu mam poślizg z filmem, <laughs> więc tak, dużo nadal się dzieje. No i co? No na razie próbuję jakoś dobrnąć do końca roku. Mam plany już na przyszły rok. Znaczy plany, bardziej takie usystematyzowanie tego wszystkiego, co robiłam do tej pory. Niektóre tematy chcę gdzieś tam konkretniej rozwinąć i tak dalej. Ale to jest tylko plany. Na razie ich nie będę zdradzać. A w tej chwili dużo. Jak zawsze dużo, dużo, dużo się u mnie dzieje. Ile ma lat twoja córka? Wyglądasz bardzo młodo. Tak, to jest kolejny temat rzeka, bo po prostu każdy, kto mnie poznaje, nigdy nie udaje mu się trafić w mój wiek. <laughs> Wiele osób właśnie mówi, że wyglądam młodo. Z reguły tak obserwuję, że już na przestrzeni lat, że dają mi dychę mniej niż mam. A mam 34 lata, a moja młoda ma 14. Także no, mam to szczęście być z rocznika 9-1, który się nie starzeje i wiecznie nie mamy pomysłu na życie. <laughs> Co my tu jeszcze mamy? Gdzie pracuję? No to tak jak już mówiłam, pracuję na kolei. Z tego nie robię żadnej tajemnicy. Pracuję na kolei, robię szkolenia właśnie z pierwszej pomocy. Dokładam do tego teraz ostatnio też survival, bo temat jest taki dość, dość potrzebny, wiele osób o to pyta. Więc tak, pracuję na kolei, w szkole ludzi, no i pomidor.
Kiedyś miałeś krótkie włosy, jak udało Ci się zapuścić do takiej długości? Moje włosy, żebyście wiedzieli, co moje włosy przeszły, nie wiem, czy kiedyś zrobię, tylko muszę stare fotki poszukać, jak moje włosy wyglądały na przestrzeni lat. Bo to, co się działo z moimi włosami, to nie jeden fryzjer dostałby już dawno załamania nerwowego. Począwszy od różnego rodzaju kolorów na głowie, łącznie z jakimiś neonowymi, zielonymi, to długości miałam praktycznie wszystkie. Pamiętam jako mała dziewczynka, jak ścięłam włosy i było takie modne właśnie po szyję. Ja, jako że zawsze byłam pulchniutka, niekoniecznie mi ta fryzura pasowała, no ale jako powiedzmy tam nastolatka młoda, to niespecjalnie na to zwracałam uwagę. Z perspektywy czasu miałam drugi raz potem i to całkiem niedawno taką fryzurę, że miałam do żuchwy i miałam do ramion. I nie, i ta długość mi nie pasuje, bynajmniej ja się w niej nie czuję. Długi, długi czas miałam bardzo króciutkie włosy, irokeza i tak dalej. I właśnie jak się tu przeprowadziłam, te 5 lat temu praktycznie, to jeszcze przyszłam z włosami krótkimi, bardzo krótkimi. Boki miałam wygolone do zera, górę miałam troszeczkę dłuższą. I od tamtego momentu zaczęłam tak naprawdę zapuszczać włosy. Udało mi się je zapuścić za linię łopatek. Potem właśnie je ścięłam do tej długości. To było rok temu. No i tak teraz widzicie, no już jakiego warkocza mam długiego, nie? Tak mierzyłyśmy z młodą, całkiem nieźle mi odrastają, więc... <laughs> Ale nie, raczej już nie będę ścinać. O, drugi piesiol. Raczej już nie będę ścinać. Tutaj bardziej, chociaż też nie wiem, czy będę już farbować. Blondy są bardzo trudne na tej długości. Moje włosy no niestety źle znoszą blondy. Inne kolory. Zrobiłabym sobie coś bardziej szalonego, ale nie bardzo mogę. Więc pewnie zostanę przy tym kolorze, który obecnie mam, czyli taki kasztan, brąz, coś takiego. A jak zapuściłam? Tak naprawdę długi, długi czas piłam pokrzywę. Typowo herbaty pokrzywowe, do tego skrzyp. Nie suplementuję się jakoś bardzo pod kątem właśnie, żeby zapuszczać włosy. Myślę, że tutaj dużą, dużą robotę zrobiły te herbaty. No ewentualnie jeszcze był taki moment, gdzie bardzo intensywnie stosowałam wcierki i tą właśnie klasyczną z Anwen fioletową.
I wydaje mi się, że całkiem nieźle, całkiem nieźle działała. Na tą chwilę nie używam nic, rosną same. Wiadomo, staram się ich jakoś tam nie prostować, nie męczyć temperaturą. Farbować farbuję tak, jak już naprawdę zaczyna mnie denerwować odrost. Nie trzymam się tego, żeby co 3 tygodnie, co miesiąc farbować, tylko farbuję, jak naprawdę tego wymagają. No i co? No, łamię masę przepisów fryzjerskich. <laughs> Czyli tak, zdarza mi się iść spać z mokrymi włosami, zdarzało mi się farbować włosy dzień po dniu i no nadal mam ich całkiem sporo na głowie, więc no taka moja uroda. <laughs> Co wam powiem, cicho. Się mi tu pies wtrąca. Co tutaj mamy? A, jak mi się sprawdza Lattafa? Bardzo fajnie. Bardzo fajny zapach, już tak do niego przywykłam, że w tej chwili go nie czuję na sobie. Czuję go w momencie, jak się spryskuję, ale potem już nie czuję. Jest trwały, tak jak biorę ciuchy, które gdzieś tam na przykład dzień szybciej poperfumowałam i tak dalej. Jest wyczuwalny. Czy jest tak wyczuwalny jak Made in Lab? Wydaje mi się, że Made in Lab może być troszkę bardziej, ale to myślę też jest kwestia tego, że ja się bardzo przyzwyczaiłam do tego zapachu. Wiesz, ogon. <laughs> Przyzwyczaiłam się do tego zapachu i dlatego też może aż tak tego nie wyczuwam. Czy mam jakieś plany na Sylwestra? No właśnie nie. Nie mam jeszcze planów. Chciałabym w tym roku coś innego porobić niż do tej pory w Sylwestra. Gdzieś tam przemkło mi przez głowę, żeby jechać nawet na Sylwka do Zakopanego z młodą, ale szczerze mówiąc jeszcze nie wiem. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądała ta naprawdę końcówka roku, więc nie robię jakichś tam konkretnych planów. Myślę, że jak coś wyjdzie, to będzie po prostu spontan. Ile mam tatuaży? Jak przeczytałam to pytanie na Instagramie, to tak sobie myślę, kurczę, zanim nagram ten filmik, muszę je sobie dokładnie policzyć, bo teraz nam troszkę zajmie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, P, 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 P. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Chyba tak. Chyba 13. Nie, 14, przepraszam, bo jeszcze mam na udzie. Także 14 tatuaży i myślę, że na tym się nie skończy. Uprzedzając już kolejne pytania, ten był robiony ostatnio. Wiąże się z nim ciekawa historia. Znaczy, może nie tyle ciekawa, co on był planowany już naprawdę kupę, kupę lat temu. Takie oldschoolowe skrzydło. Wiem, że kiedyś był na to bardzo duży trend. W tej chwili myślę, że większość tatuaży by się w ogóle nie zgodziła, żeby coś takiego tatuować. Tak samo jak tribale, motylki i tego typu, czy łapacze snów. A z tym tatuażem się wiąże marzenie. Od zawsze marzyłam o jeżdżeniu motocyklem i tak sobie zawsze myślałam, że tą rękę zostawiam zawsze, będę zostawiała wolną właśnie na ten tatuaż. Z tego względu, że jak kupię motor, to właśnie tutaj sobie zrobię tatuaż. Dlaczego skrzydło? To miało być skrzydło albo pióro. Tutaj jakoś tak bardziej podobało mi się zawsze skrzydło, ale brałam pod uwagę też pióro. Dlaczego? Żeby mieć lżejszą rękę na manetkę, dlatego też jest na prawym przedramieniu. Takie tam moje kiedyś taki pomysł, jako że jak widzicie, tą rękę prawie mam całą pełną. Będziemy dążyć do tego, żeby ta wyglądała podobnie. No i tak stwierdziłam, no zawsze chciałam to mieć, odkąd marzyłam o motocyklu, to wiedziałam, że będę miała taki tatuaż. Dodatkowo jest też tutaj, nie wiem czy zobaczycie, o tak. Dodatkowo tutaj mamy biegi. Tak jak się zmienia w motocyklu. Także no to jest najświeższy, a cała reszta to jest galeria sztuki od różnych tatuaży. <laughs> Nie tatuaży, tatuatorów. Dobrze. A, no i <laughs> przy okazji kolejne pytanie. Nie boisz się, że się zabijesz na motorze po 30, dziecko i motor, słabe połączenie? Czy się boję? Tak, cholernie się boję. Dobrze stwierdzone. Czy po 30 motor, dziecko, tak, boję się, jak większość motocyklistów. Bo nigdy nie znamy ani dnia, ani godziny. Ale gdybym miała wychodzić z tego założenia, to mogłabym równie dobrze nie wychodzić z mieszkania. Bo zawsze może mi spaść cegła na głowę. W ostatnim czasie słyszałam sporo historii, gdzie ludzie ginęli naprawdę w różnych dziwnych, randomowych sytuacjach. A znowuż dużo mniej słyszałam historii, żeby jakiś motocyklista się zabił albo zrobił to celowo.
Także no, wypadki były, są i będą. Ja też no, z racji, że jeżdżę 125, tak, szumnie nazywaną motocyklem. Ja wiem, że większość to nazwie bzykiem albo skuterem. Ale tak, dla mnie to jest motocykl, taki sam jak każdy inny. Rozwija prędkość. Jeszcze mnie do tej pory nikt nie odtrąbił, że jeżdżę za wolno, ale też nie rozwinę nim takich prędkości, żebym naprawdę igrała ze śmiercią i rozwijała prędkości powyżej 200. Spokojnie. Jeszcze jakiś tam rozum mam i no dopóki nie zrobię prawka na większą pojemność, no to będę jeździła tym. Nie potrzebuję rozwijać nie wiadomo jakich prędkości. Póki co frajdę mi sprawiają te, które osiąga mój motor. A czy się zabije? No tak jak mówię, no różne są sytuacje, nie musi to się wcale stać na motocyklu. A motocykle były moim marzeniem od dziecięcych lat. Pamiętam, byłam małą dziewczynką i już wtedy marzyłam, że będę jeździła ścigaczem. Kto słuchał Werby i Młodych Wilków, ten pamięta te czasy, gdzie wszyscy młodzi jeździli na ścigaczach, jakieś wyścigi i tak dalej. To tak, ja żyłam właśnie historią, tą taką romantyczną historią z Młodych Wilków. I pamiętam z moim ówczesnym przyjacielem, chodziliśmy na długie spacery i to chodziliśmy i rozmawialiśmy, jaki kto z nas będzie miał ścigacz i że będziemy jeździć i będziemy zdobywać kilometry, oglądać cudowne widoki gdzieś tam i będziemy jak te młode wilki. Także tak, od gówniarza marzyłam o tym, żeby jeździć na motocyklu. Marzenie spełniłam dopiero w wieku 34 lat i nie żałuję. I uważam, że na marzenia marzenia nie mają daty ważności. Marzenia możemy spełniać w każdym wieku, czego ja jestem świetnym przykładem. Co do dziecka, to moje dziecko też złapało zajawkę, też chce robić prawko. W tym roku się nie udało, ale namawiam ją, żeby zrobiła już po prostu na konkretniejszą pojemność w jej przypadku, czyli właśnie też na 125, a na pojemność 125 może robić kurs i egzamin w wieku 16 lat. Więc będziemy sobie razem śmigać na moto.
Kiedy zrobię ratownictwo? No i tak. Ratownictwo chodzi mi po głowie, zrobienie ratownictwa już dobrych, dobrych kilka lat. Niestety z braku czasu, tak jak zawsze. Ciężko byłoby mi to pogodzić z moim obecnym życiem. Kwestia, ktoś powie, że idź na zaoczne. Okej, tylko że przy moim trybie pracy to nawet te zaoczne, myślę, że łatwiej byłoby mi zrobić te studia dzienne niż zaoczne. Cały czas jeszcze rozważam, cały czas się zastanawiam. Myślę, że w końcu się zdecyduję. Na tą chwilę swoją wiedzę gdzieś tam medyczną podnoszę na różnego rodzaju kursach, szkoleniach. Więc to nie jest tak, że sobie zrobiłam kiedyś jakieś KPP i po prostu się zatrzymałam, tylko cały czas gdzieś się doszkalam. Do tego czytałam masę fachowej literatury. Ale ratownictwo tak, nadal chcę zrobić i myślę, że je zrobię w pewnym momencie. Otworzyłoby mi parę fajnych furtek. No ale na tą chwilę, no niestety, no nie mogę sobie pozwolić, bo nie chcę... Wychodzę z założenia, że jak coś robię, to robię to na maksa, a nie na pół gwizdka, a jeśli bym zaczęła jeszcze w tej chwili studiować ratownictwo, no to by wyszło tak, że robiłabym niektóre rzeczy na pół gwizdka. No a tego chcę uniknąć. I tak już patrzę, że mam ponad 20 minut, więc chyba na tym skończymy. Tu moje psiaki, o właśnie, widzę się, rozłożyły mi na kanapie. Ja się biorę za robotę. Jak macie jeszcze jakieś pytania, dawajcie pod tym filmem. Za jakiś czas zrobimy kolejny Q&A i napiszcie mi też w komentarzach, jaki byście chcieli zobaczyć, czy może macie jakiś konkretny temat, na którym mam nagrać filmik kolejny, bo no nie ukrywam, muszę się trochę wtrybić w to. Więc jeśli macie jakieś pomysły, to sobie chętnie je zrealizuję. Zobaczę, jak mi się uda z czasem. Możliwe, że niedługo wpadnie też film z charakteryzacji halloweenowej. Znaczy halloweenowej, no teraz mamy akurat taki okres, gdzie będzie Halloween. Dla mnie, ja tam mogę straszne makijaże robić cały rok, więc to mi nie potrzebuję do tego Halloween. Także tymczasem, no mam nadzieję, że się Wam podobało takie pierwsze Q&A. Dawajcie kolejne pytania i do zobaczenia następnym. Pa!